Wracając z testów. No, zobaczymy, jak to wyszło. Wrócili, to znaczy się, że jeździ. Jestem na parkingu, a jadę w stronę Wielkopolski, ale po, dro- po drodze zajadę do znanego elektryka Kosira, bo wyskoczyły mi błędy w aucie i trzeba podłączyć pod komputer i sprawdzić, pokasować je. Więc będę musiał do niego zajść, bo on ma komputer do te, z oprogramowaniem i, i powiedział, że mi to jak się da, to pokasuje.
Ale przejdźmy do rzeczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tak się witają youtuberzy. Stwórca Odyna w własnej osobie. Co się dzieje? Dlaczego dzisiaj tutaj zawitałeś do mnie?
W, państ- w państwie duńskim?
Nie no tutaj, co, co, co się dzieje, że ten piękny koniowóz jest u mnie na podwórku?
Do fachowca stęsknił się. To jest stanowisko pracy, jak Kubuś robi streama na żywo. A to jest ten słynny piec, co łyka, łyka te drzewo, a ciepła nie daje. Dzień. Jestem na parkingu w lesie. Wczoraj byłem u elektryka z, z Krusirem. No i wzięliśmy auto, podłączyliśmy do komputera i wyleciało tyle błędów, że mu ta tabeli brakło. Nie żartuję. Chyba piętnaście czy ile. No i to trzeba robić, bo niestety dziadek starzeje się i trzeba mu po- pomóc. To tak jak z człowiekiem, jak pójdzie do lekarza, zrobi badania, to za każdym razem jak pójdzie, to coś wyjdzie i trzeba to naprawić. Także z tego, co słyszałem, to będzie z dwa, trzy dni roboty. To tyle mam na razie do powiedzenia. Yy, na razie kazał mi, yy, po, pousuwał te błędy i kazał poje, pojeździć dziś tak ze sto dwieście kilometrów, zrobić, zobaczyć, czy będą wyskaki, yy, czy wyskoczą jakieś błędy. Bo ja miałem taki problem, że jak przekręciłem kluczyk i zacząłem kręcić i nie odpalał mi, a na wyświetlaczu pokazywał mi się napis error. I, i nie szło go odpalić. Dopiero za którymś tam razem się nie zapalał ten napis i wtedy odpalał.
No i teraz jeżdżę już, już kilka dni, jak się ten napis nie pokazuje, ten komunikat. No ale w końcu jak mi się wyświetli, to już mogę nie odpalić, lepiej to zrobić. I, i te resztki porobić, bo tam coś z turbiną, ach, wtryski, no i dużo rzeczy opowiadać. I Ostrów Wielkopolski. Jestem na ich plaży pięknej. Ostatnio jak byłem, nie dokończyłem jej, bo była tam impreza sportowa. A że mam zrobić te dwieście kilometrów, czy tam ile, żeby sprawdzić te błędy, więc idę. Przyjechałem tutaj i idę dokończyć tą plażę. Tutaj skończyłem ostatnio przy tej wieży. No i odtąd zacznę. Właściwie to od tego znaku. Jest trochę tego do przejścia. Chodzę już z piętnaście minut, same kapsle. W końcu jakiś ładny sygnał jest. O! <laughs> dziesięć groszy jest. Panie, kurde. Jest coś tu jeszcze? Jest następna monetka, tylko co to jest? Chyba pięć groszy. Tak. Heee, łyżka. Ale skręcona. Ktoś musiał już ją nieźle. Pusta była pewno i się wkurzył. Dobra, jest jeszcze tu coś? W takim dołeczku, patrzcie co tutaj jest. <laughs> Dwa zetki. <laughs> Dobra, trzecia monetka. W pół godzinki, no nieźle. Jedziemy dalej. Ładnie biło. <laughs> A co to jest, to nie wiem. Jakiś wkręt. No mniejsza z tym. Myślałem, że to złoto. Idziemy dalej. A, kapsel. A, <laughs> złotóweczka, pany. <laughs> Słoneczko. Ja, to już cztery monetki. No, dobrze jest, nie trzeba psuć. Słoneczko wyszło trochę cieplej w rękę. Mam ładny sygnał. Jakiś nietypowy. Zobaczymy, co to jest. Tu grzebie mi, ale nie umiem go znaleźć. O, tu jest. O nie. Ale wkręcili mnie. Wkręt. <laughs> Kurde. Myślałem, że to będzie coś innego. Jestem w przebieralni. Widzę coś żółtego. Dwa złote albo pięć. Zobaczymy, co to jest. Piątka.
Ładnie to to wygląda. Tam jest ta duża plaża, a tu jest ta mała. Mam tu sygnałek fajny. Zobaczymy, co tu się kryje. Kapsel. Ach, stręty. Jest coś tu jeszcze? Widzicie ten rancik? Tutaj? O, o, tu. Co to jest? Pięć złotki. Ludzie gubią.
Tak?
Pięć złotych.
No proszę.
No.
Już się opłaciło klęknąć.
No pewnie. Jest coś, może jeszcze coś tu jest, bo czasami więcej gubią. <laughs> dziesięć groszy. dziesięć groszy? Nie, dwadzieścia groszy. pięć dwadzieścia, prawie w jednym miejscu. Wróciłem z tamtej plaży małej i tutaj jeszcze przejdę się. Bo ona jest cała prawie zrobiona, ale tu przy wodzie się przejdę, może coś znajdę. Znalazłem śrubę i pewno ta nakrętka będzie pasowała do niej. A może i nie. <laughs> Na razie nic, ale jeszcze mam daleko. Mam monetkę. Co to jest za monetka? Ale tutaj była na, prawie na samym wierzchu. Cholera wie, co to jest. Chyba dwa grosze. Widzicie to? Oto. Ciekawe, co to jest. Hehe. Monetka. Pięć groszy chyba. Pięć groszy. W wodzie cały czas są i temu takie czarne. Następna monetka, ale tego za cholerę nie rozczytam. Co to jest? Przy samej wodzie. Temu takie czarne. Potem może ją przeczyszczę, to będę widział. Albo wrzucę do, do mojego płynu. Do następnego. Następne dwa grosze. Chyba. <laughs> Potem przeczyszczę je, to pokażę, jak, co to za nominał. Następna monetka nie do rozczytania. Wyczyszczę, powiem, co to jest. Teraz nie będę zgadywał, ale chyba dwa grosze. Skończyłem już szukać. Plaże się pokończyły. Spotkałem widza. Nie mojego, ale Odyna. Teraz i będzie mnie oglądał. <laughs> No. Czas na podsumowanie tej jednej plaży. Zaraz pokładam, bo nie zdążyłem. W sumie trzynaście trzydzieści, trzynaście trzydzieści. Tych to tam dwójki i jedynki i jeszcze chyba cztery czy trzy sztuki takie, które wrzuciłem do mojego y, płynu i czekam, aż odejdzie od niego ten syf. No to wrzucamy do mojej skarbonki. O, jak nazbieram pełną, to Coś kupię. Może takie mniejsze autko. <laughs> Miałem dwóch odwiedzających i jednego na końcu i chcę go pozdrowić. To był Jędrzej ze Śremu. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że żonie się kubek spodoba. Czytam komentarze. Mam nadzieję, że na wszystkie yy, odpowiadam, bo nie dość, że mam, jak któryś, nie zau-, któryś zauważył, yy, że ze wzrokiem, to i jeszcze yy, z, z, ze słuchem też mam coś nie tak. Uważam, że słuch mam dobry, z wzrokiem wzrok też mam dobry, tylko z bliska za bardzo nie mogę yy, czytać, muszę okulary używać. Żebym sobie wziął jakiegoś towarzysza do, do tego busa, kota, psa, kanarka. A ja sobie myślę, że ja bym wziął papugę, nauczyłbym ją mówić i bym sobie pogadał z nią. Byłby fajny duet. Nie uważacie? <laughs> Ja tak uważam. Co dalej? Opowieści z dzieciństwa. Co, cóż, co to można opowiadać? Yy, o, mogę opowiedzieć, jak to tym młodym. Bo te samochodziki, yy, na to mówią boomboxy, czy jakoś tak. Za moich czasów, jak miałem te siedem, czy osiem, czy dziesięć lat, takich rzeczy to u nas nie było. Przynajmniej ja nie miałem. Może gdzieś tam w miastach gdzieś ktoś tam coś zdobył, to miał, ale takich Mercedesów, Ferrari to na pewno nie było, żeby je zdobyć było. Człowiek miał inne, bawił się, łuki robił, proce i tak się bawił w wojnę, bo to był w takim seriale Czterech Pancernych czy Klosa, no to każdy by chciał być Klosem, kurde, chciał, każdy chciał być Jankiem, a dziewczyny, każda chciała być Marusią. No, więcej grzechów nie pamiętam, a jak sobie przypomnę, to opowiem. Niekoniecznie o grzechach. No, więc kciuki do góry, do góry, zostawcie te inne pierdoły, jak to mówi Odyniec. Odyn Senior, Junior, och kurde. No. I pozdrawiam was. Cześć, do następnego odcinka.